Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale AutoDiscover. W tym odcinku pokażę Wam samochody, które ładujemy w Holandii, które jest tutaj sporo hałasu, dzieje się, jeżdżą wózki widłowe, chodzi samochód, ale Wasze auta są najważniejsze i zaczniemy sobie samochodem, który mamy tutaj na tak zwanym sztaplu, czyli na górze. Jest to BMW M3, sprowadzony dla pana Jacka i historia tego auta jest o tyle może niefajna. Wszystkie auta, oczywiście tutaj 99% samochodów przypływa do Holandii i tutaj są celone, aczkolwiek zdarza się, że jeden samochód na kilkaset samochodów przechodzi kontrolę fizyczną i taką kontrolę miał ten samochód. Z czym to się wiąże? Wiąże to się z tym, że stety, niestety nie jesteśmy w stanie odebrać tego auta od razu, tylko urząd celny w Holandii kompletuje sobie dokumenty, sprawdza to auto fizycznie, więc odbiór tego auta wydłużył się o jakieś bagatela na pewno 3-4 tygodnie. To nie jest zależne od nas, aczkolwiek samochód został finalnie odebrany z opóźnieniem, ale bardzo fajnie, bo nie ma dużych uszkodzeń, a samochód jest ze słonecznej Kalifornii. Jak zobaczycie, ten spód tutaj naprawdę całkiem, całkiem fajnie wygląda i pewnie chcecie wiedzieć, ile takie auto kosztuje. Jest to model 2016, co nie równa się z tym, że to jest produkcja 2016. Trzeba zawsze sprawdzać naklejkę znamionową i na aukcji możecie to zrobić, przybliżyć sobie to, więc w natłoku jakby wysyłania tych wszystkich informacji nie zawsze sobie kodujcie, że BMW 2.16 napisane na Copart to będzie 2016 rok produkcji. I w tym przypadku dokładnie tak jest. Jest to model z produkcji 2015 i taki samochód mniej więcej z takimi uszkodzeniami, mówimy tutaj o uszkodzeniu frontowym, pod dom wyjdzie Was pomiędzy 90 a 100 tysięcy złotych, w zależności oczywiście od tego wyposażenia i przebiegu. Tutaj ładują nam się kolejne samochody. Będziemy dzisiaj ładować samochody wózkiem widłowym, takim potężnym. No ja wiem, wy powiecie, że tutaj wózek widłowy nie jest do końca przeznaczony do ładowania aut, ale w Stanach ładują je ładowarkami i chodźcie zobaczyć, jaki potężny jest ten wózek widłowy i jak tutaj chłopaki, serdecznie pozdrawiam Michała, tutaj kierownika magazynu. Zobaczcie, jak fajnie mają przystosowany wózek widłowy, zrobiony z takich opon, są odboje, aby przypadkiem jak ten samochód się zsunie, jakby dotknął, to tutaj wszystko się na tym zatrzyma i nie uszkodzi, już mówię, w takim najgorszym przypadku samochodu. A może się to zdarzyć w przypadku załadunku auta, choćby nawet w deszczową pogodę, kiedy te widły będą mokre. Co tu mamy? Mamy ładowany samochód dla naszego stałego klienta, pana Łukasza. Jest to samochód bardzo fajny, bo Jeep Cherokee z silnikiem bardzo potężnym, bo 3,2 litra V6 i taki silnik bym w większości rekomendował, bo mamy tutaj ponad 300 koni mocy, mamy napęd na 4 koła i jak szukać Jeepa Cherokee, to to jest naprawdę bardzo fajny wybór i w tym momencie można to auto zagazować, pod instalację gazową się idealnie nadaje ten silnik, a teraz LPG jest tak tanie, że zresztą operator potwierdzi, Piotruś, kamerzysta, że tutaj sam jeździ na gazie i powiem szczerze, ja też będę rama przerabiał na gaz, to po prostu cena tego paliwa jest tak niska, że grzech by było tego nie zrobić. Więc taki samochód wyjdzie Was około, tu mamy 48 tysięcy mil, około 50 na 55 tysięcy pod dom, dokładnie z takimi uszkodzeniami. Trzeba będzie dokupić zderzak, błotnik wygląda na cały, aczkolwiek pewnie by nie wymagał przelakierowania, ale zobaczcie, elementy konstrukcyjne, tutaj jak podłużnice, końcówki te aluminiowe, wszystko wygląda, jakby było całe. Nawet uchwyty, tutaj komputery, wtyczki ładnie powypinane. Proszę bardzo, to widać było, że to jest ściągnięte do oględzin, a nie zerwane podczas wypadku. W takim przypadku to by były po prostu pourywane te kable. Nawet nadkole jest całe, zobaczcie. I co, i dało się? Dojechało, nie? Osłona dolna. Nie chcę obiecywać, bo jak będzie się jechało, to ta osłona będzie latać, ale no niestety, ale w takich warunkach kierowcy nie są w stanie każdego elementu poszczególnego zabezpieczyć. Dodge Charger 392 Hemi Wide Body! <laughs> Czyli szeroki, nakoksowany samochód prosto z USA. Co ciekawe, zaraz Wam podam tutaj parametry, mam spisane, nie jestem w stanie spamiętać tych wszystkich dokładnie samochodów, ale tutaj kupił ten samochód z nami pan Przemek. Pan Przemek, który prowadzi content agro na YouTubie. Panie Przemysławie, prosimy o komentarz tutaj na dole pod filmem. Samochód tutaj prawdopodobnie będziemy pomagać w organizacji części i też jakby poniekąd pośredniczyć w załatwieniu naprawy. Takie auto, ile wyjdzie? 2023, pomiędzy 130 a 140 tysięcy pod dom. Samochód ma zaledwie 18 tysięcy mil przebiegu. Uderzenie frontalne, już widzę, że trzeba będzie tutaj wymienić u góry fartuch, przedni pas, podłużnica pewnie będzie wymagała jakiegoś sprawdzenia, czy jest na swoim miejscu. Komplet chłodnic, wentylatorów. Nie jest taki standardowy przód, bym powiedział. Co, niektóre auta pewnie wiadomo o własnych siłach. Tutaj oczywiście w agencji też chłopaki sprawdzają bardzo pieczołowicie, czy te auta mają olej, czy są w stanie odpalić, bo po wyładowaniu z kontenera oni sobie je selekcjonują, więc samochodu bez oleju na pewno odpalać nie będą.
I tutaj mamy Flying Volvo, czyli latające Volvo. Jest to bardzo świeży samochód, ale potężny ten wózek bez problemu sobie radzi. Chodźmy bliżej tego Volvo. Jest to bardzo fajna wersja, bo jest to Volvo S60 B5 AWD plus Black Edition. I co wchodzi w skład tego Black Edition? To mamy czarną farbę, czarny grill z przodu, czarną tapicerkę, czarne oznaczenia na klapie bagażnika i to wszystko jest fabryczne, to nie jest jakiś AliExpress. I czarna podsufitka, czyli taki Black Warrior. Zobaczcie, czarny grill, bardzo ładnie to wygląda. Super to wygląda, te wszystkie wstawki, ten grill, wszystko jest czarne. Tylko został taki ten hinduski pieprzyk tutaj u góry. <laughs> Mają takie te pieprzyki, nie? Ty, no patrz, wszystko czarne, a obudowę kluczyka ktoś kupił pomarańczową, nie? To pewnie w Holandii założyli. Może tak być, nie? Tylko drewno by się przydało takie, chociaż fajne ono jest z fakturą, to jest, ale widać tą świeżość w tym aucie. 2023 rok. No wiadomo, no, ten samochód ma jakieś lekkie zabrudzenia, bo każdy ze Stanów jak przyjedzie, to wymaga odświeżenia, ale ten samochód naprawdę, naprawdę sprawia wrażenie bardzo, bardzo świeżego, młodego. Zobaczcie na kierownicy, wygląda, jakby przed chwilą była folia z niej po prostu zdjęta. 2023 rok, no to jest naprawdę bardzo, bardzo młode auto. Czarna podsufitka. O! Pokaż tu, Piotruś. Na lampce z tyłu jest jeszcze folia nieściągnięta. Mamy tutaj kolejne Volvo S60 i to jest bardzo fajny model, bo mamy tutaj do czynienia z samochodem o oznaczeniu T8. Czyli można powiedzieć, że najmocniejszy samochód z gamy tutaj Volvo, 16 tysięcy mil. Samochód kupił pan Maciej z Niepołomic. A jego brat i kupił dla siebie i rodziny już około 10 różnych samochodów. Jest to drugie S60, bo wcześniej brat Rafał też kupił Volvo R-Design. Jeżeli chodzi o samo auto, to ma 455 koni, bo to wersja T8. Podgrzewane fotele, między innymi podgrzewana kierownica, oczywiście lakier metalizowany, ale teraz to już się takich wyposażenia raczej nie wymienia. Najważniejsze jest to, że mamy tutaj wersję T8, czyli naprawdę bardzo mocny samochód. Widzimy tutaj też gniazdko do ładowania, bo to jest pełnoprawna hybryda, aczkolwiek wiecie, że tutaj przy tych hybrydach plug-in mamy oczywiście możliwość, znaczy akcyzę się płaci od połowy wartości. Często jest to dyskusyjnie, do tego się podchodzi, bo przy miękkich hybrydach, gdzie mamy instalację 48 V, a nie mamy takowego gniazdka, czyli samochód nie jest w stanie sam się samoczynnie poruszać na prądzie, to tutaj różnie do tego urzędy podchodzą, ale tutaj nie ma dyskusji. Zobaczcie, ładowarka jest, znaczy gniazdo do ładowania jest, ładowarka nie wiem.
Ale gniazdo do ładowania jest, więc tu bez wątpienia mamy do czynienia z samochodem w pełni hybrydowym, który autonomicznie jest w stanie jechać tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym. Jak się Wam podoba? Czy Wy wybraliście białe Volvo, czy wybralibyście czarne Volvo? Napiszcie na dole w komentarzach, a być może jakiś inny samochód Wam się podoba. Jak widzicie, dzisiaj akurat uda się nam załadować prawdopodobnie te 8 samochodów, bo mamy tutaj dość fajną zabudowę i mamy kilka sedanów mniejszych, aczkolwiek często to jest problem, bo tych dużych SUV-ów, jakbyśmy ładowali, to nie ma szans, żeby 8 takich Jeepów czy Dodge'ów załadować na lorę. A tutaj mamy bardzo fajną propozycję rodzinnego samochodu, który można spokojnie przerobić na instalację LPG. Samochód kupiony u nas w biurze w Rzeszowie. Jest to wersja z silnikiem 3.6 Overland. Uwaga, ma bardzo mały przebieg, bo jest to 50 tysięcy mil, a samochód wersja 2015. Więc jak na ten rocznik, to mamy do czynienia z bardzo, bardzo małym przebiegiem. No części, no tutaj nie możecie mieć pretensji, one tam są po prostu w ten sposób pakowane i tak po prostu są przewożone z Ameryki. Jak widać, jakiś jeżozwierz tym autem podróżował. No Amerykanie <laughs> też mają swoich pupili, więc nie możemy im tego zabronić. Każdy może swojego pupila wozić gdzie chce. Tutaj chyba jeździł na szczęście nie na fotelu, a jeździł tylko i wyłącznie na wycieraczce. Zresztą zostawił tutaj ślady bytowania, mam na myśli tutaj sierść, ale fotele w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie. Zobaczmy zresztą sobie, jak wygląda reszta samochodu. Samochód przyjechał, można powiedzieć, w ładnym stanie. No maska jest uszkodzona. Sprawdzimy, czy siedzi na swoim miejscu. To jest bardzo dobrze, ponieważ jak jest maska słabo zabezpieczona, to niestety na kilkaset samochodów czasem się zdarzy, że tą maskę po prostu potrafi podwiać, ale ten samochód będzie stał na dole, więc tutaj ryzyko praktycznie jest, takie ryzyko nie występuje. Zobaczmy, no ten reflektor tutaj lata, więc zapewne będzie on wymagał wymiany. Drugi reflektor również, zresztą widać, że te uszkodzenia są tutaj, weszły dość, dość, dość głęboko. Mam na myśli, że przekroczyły one linię reflektora. Błotniczek będzie trzeba, będzie potrzeba maskę. Wzmocnienie przednie jest tutaj, jak widzicie, przykrzywione, natomiast nie powinno być problemu tutaj z podłużnicami. Płyn chłodniczy jest, więc chłodnice wydają się, że są szczelne. Więc to będzie takie bardziej poskładanie tego samochodu, aniżeli poważna naprawa blacharska. Zobaczmy jeszcze tutaj z tyłu, czy mamy jakieś ślady. Wydaje się, no i mamy z tej strony. Tutaj mamy klapę, ale tą klapę będzie się dało pewnie naprawić. Tak samo jak i tutaj, to na pewno nie będzie wymagało wymiany. Zresztą za małe uszkodzenie, aby coś takiego wymieniać. Płyn chłodnicy jest.
Olej, zresztą widać nawet ślad, był sprawdzany, widać tutaj też ślad, więc o, na osłonie, więc silnik jak najbardziej można będzie uruchomić. Jak Wam się podoba Jeep? Moim zdaniem to jest jeden z fajniejszych wyborów, jeżeli chodzi o samochód, który ma być rodzinny, duży i oszczędny. Na zdrówko. To auto jest niesamowicie wygodne. Jak założymy do niego instalację LPG, to również jest bardzo, bardzo oszczędny. Ten silnik 3.6 to jest, będę w kółko powtarzał, to jest silnik, który praktycznie zmotoryzował Amerykę. W większości ramów ProMasterów, czy nawet roboczych samochodów ten silnik występuje i kompletnie cieszy się bardzo, bardzo dobrą opinią. Bardzo mi się podoba tutaj na placu, jest wielki porządek, są wszystkie auta bardzo pieczołowicie ładowane, dbane, wszystko jest sprawdzane. Tymczasem, jeżeli chcesz sprowadzić samochód, odezwij się do jednego z naszych biur, mamy ich naprawdę już całkiem sporo. Cały przekrój Polski, tak naprawdę od góry dół, jak i wszerz. Lub dzwoń, pisz na maila. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Napisz w komentarzu, który z tych samochodów najbardziej się podobał oraz czy chcesz więcej filmów z Holandii, czy mam tu przyjechać, spalić blanta i nagrać dla Was film. To co, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!